Właśnie dostałem w ryj. Od Astroxa. Świetnie. Siemaneczko ludziska, witam na serwerze Play Your Life. Jest ze mną oczywiście Siwy.
Siema.
No i tak się składa, że taka jedna z ważniejszych informacji. Siwy, jesteś ze mnie dumny?
Jestem.
Bo, uwaga, ludziska, udało mi się ogarnąć pracę w Fort Carson. Oh yeah! O, Palik chce, żebym naprawił mu auto.
Pracuję.
Ja do ciastkowego. Haha, widzisz, o dobra, mam klienta, czekaj, bo akurat zobaczcie ludziska, jak naprawiam. Jeszcze to jest truskawka, która się żali, że Lennox ją rzucił. Ja jej powiedziałem, że musi być słaba w łóżku i tak dalej. No dobra. <laughs> sześć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście euro. siedemnaście E U do naprawy. Jeszcze chyba muszę naprawić yy, na tamtym ziomkowi obok co stoi, chyba że się już Apple zajął naprawą. Ale powiem wam, że praca w Fort Carson na stanowisku mechanika jest naprawdę opłacalna, szczególnie że tutaj się odwalają czasem takie akcje i burdele, że głowa boli, ale... Ej, on pojechał, stary, nie, nie zdążyłem karoserii naprawić. Dobra, trudno. <laughs> Widać, widać, że na speedzie. Tam naprawić w końcu Paliksowi, czy nie? Dobra, mniejsza. Banshee! Banshee, chyba kalkulator wyciągnę. A nie, to silnik tylko. Silnik w Banshee kosztuje sześćdziesiąt sześć euro.
Mam.
No to ja tak zaokrąglę do sześćdziesięciu siedmiu euro. Chyba widzowie nie będą mi za złe, że chcę sobie trochę dorobić. Szczególnie jak Banshee wbiła. A, i jak widzicie, hajsu mi trochę przybyło. Nie tylko z pracy mechanika, ale również dzięki temu, że po prostu sprzedałem w końcu swojego kampera. O, jest tutaj Lennox. Lennox. Lennox.
Ile takiego kampera wciągnąłeś?
Ona z, z, e, pięć ka? Miało być dziesięć, ale za pięć. On z tobą tęskni. Ogólnie to jest truskawka, która była w związku z Lennoxem i ona teraz przeżywa rozstanie, bo Lennox jest takim lovelasem w Play Your Life i wiecie, wyrywa każdą dupeczkę i tutaj niestety, zobaczcie, klęka nawet przed nim.
O, jak słodko.
Co? Ja, jak ja za mamą. <laughs> Lennox, nasz pijany idiota. Lennox, Lennox w ogóle już najebany, bo chyba go rzuciła. No dobra, nie będę tak stał ciągle w tym warsztacie, bo dzisiejszy plan jest taki, że Siwy robi sobie... Co ty sobie robisz? Egzamin na nurka.
No nurka robię właśnie.
Tak, i ja, ludziska, e, musicie mi doradzić, co mam zrobić, bo ogólnie jest taki plan, że chyba sobie wynajmę chatę tutaj, poczekam do północy, aż e, domek jakoś minie.
Ale trochę chatę robię.
Znaczy, minie ważność domku jakiemuś człowiekowi i sobie wynajmę chatę naj, jak najbliżej warsztatu, żeby tutaj od razu być, przebywać. Także to chyba nie jest taki zły plan. Czekać, zobaczę, nie mam jakiegoś klienta drugiego. Nie, nie mam, więc mogę już sobie się zmywać i pojadę teraz do urzędu Las Venturas, zdam egzamin na nurka. Nie wiem, czy będę w stanie dobrze na, nie, na odpowiedź odpowiedzieć, ale pomógł mi jakiś mój... A, czekajcie, jak ten widz się nazywał? Chcia... Mogę go pozdrowić przy okazji, ale do cholery, zapomniałem, jak on się nazywał. Miał tak dużo...
W konsoli aż sprawdzę, bo naprawdę mi zależy, żeby go pozdrowić. Spędził cały dzień tutaj elegancko w warsztacie samochodowym. Nawet był karmelowy ciastko, który zachęcał do odwiedzania mojego boksu. Stanął przed mechem i <laughs> zapraszam stoisko numer dwa. Ogólnie jest to miła atmosfera Fort Carson. W warsztacie myślałem, że będą burdy, ale nie wpychają mi się ludzie i niektórzy są życzliwi, więc jest spoko. Jak on się nazywa ten typ? Apple, nie mogę aż tak wysoko konsoli chyba przewinąć. Niestety. Szkoda. Jak on się nazywał? Nie mam pojęcia. Jeżeli oglądasz moje materiały, wiem, że oglądasz, napisz w komentarzu, jak drogi widzu się nazywa i spędzili ze mną tutaj naprawdę na pewno dużo minut w tym warsztacie i umilałeś mi czas, bla bla bla, więc jak coś mi się przypomni, to ci dam znać. Okej. A ty siwy gdzie? Fuck, fuck, fuck. Czołówka. Sry.
Czołówka, kurde.
Uuu, stary, nie uruchomi silnika. Płać, Jezu. Naprawię ci. Jestem mechem. Boże, ale przeżywa chłopak.
Się spina.
No, wyprzedz- fuck, wyprzedzałem autobus, ale... Płać! U! Czy ja gdzieś uciekam? Jakiś lamus? Bez kitu. Sam sobie naprawię jeszcze. Znaczy sam sobie nie mogę. Muszę ten... Poprosić tego Apple'a, który się nalicza ostro. Oczywiście karoserię będę naliczał sobie w Stalionie, bo fuh, karoseria w Stalionie czterdzieści osiem E U za część. Ja mu robię. Czekaj, yy, ja mu robię, wbiłem się w niego. Wypadł stąd. Tak, to jest Apple. To jest człowiek, który yy, wpycha się w mój boks, a później płacze, że wbiłem się. Ale on chyba nie... Pff, zbankrutuje na tej furze tego, co się wbiłem, stary.
A tutaj...
Wypierdalaj, bo report. Tak, właśnie macie okazję... Yy... Dobra, to go sobie napraw. Yy, naprawiam go ci umiem, czekaj. Naprawiam. Naprawiam go, bo wbiłem się w niego, nie ogarze. Tak, Apple jest najmniej kulturalną osobą niestety w tym warsztacie, co mogę powiedzieć. Sami widzicie. To mam panu naprawić? Nie masz naprawiać, Apple, jesteś idiotą. Tak, ludzie poniosą mnie, ale on mnie naprawdę dobija. Silnik, karoserię olewam. No ej, no czekaj, chcę ci naprawić. A, silnik, tylko okej, tylko silnik mu naprawiłem i już. Widocznie miał zbity wcześniej samochód. Okej, a teraz chcę, żeby ten Apple mi naprawił moją furę, chociaż nie, zrobię, że ja oddam do przechowania, skorzystam z buga, który wam pokazałem w poprzednim odcinku. Nie to, że hejtuję jakoś tego Apple'a, ale ludziska, stałem sobie w moim boksie z widzami, bansowaliśmy, w tym pierwszym właśnie, którym on teraz stoi, który mi podkradł, ale już mniejsza. I on tam po, przyszedł, inni jak mi, inni mi się jakoś nie wpychali w boks, nawet ustępowali czasem, bo byli życzliwi. Tak on się wbił, oczywiście tam później widzowie powiedzieli, że żeby odszedł i pod presją tłumu odszedł z tego boksu, ale później wykorzystał chwilę i się wbił. No i już nawet nie chodzi o to, że ja mu tam stanąłem, po prostu no sam siwy widzisz.
No tak.
A siwego tutaj z nami nie ma, znaczy jest fizycznie, głosowo, <laughs> ale nie ma fizycznie może tak, bo zdaje egzamin na nurka, jak ci idzie tam?
Ciężko jest, powiem ci, ciężko.
Ciężko? Myślałem, że ten...
No.
Nie jest aż tak ciężko. Ogólnie wam się podobało, że ostatni na przykład odcinek wam się podobał, wyrażaliście pochlebne opinie do mnie na serwerze, pisaliście, że lubicie takie odcinki na ludzie, że niby, niby jeździmy na jedną czwartą i na takie dupery załatwiamy swoje sprawy takie randomowe. I niekoniecznie zawsze musimy nagrywać eventy, bo właśnie ta, takie odcinki jak ostatnio miały sporą oglądalność. No i w końcu podbiliśmy Fort Carson. Ogólnie siwy jesteś dumny z podboju Fort Carson?
Jestem bardzo.
Tak, <laughs> bez kitu. O, nawet tył mi się nie zbił, więc sądzę, że mi się auto naprawi spokojnie w tej przechowalni, wiesz?
Tak?
Nie będę musiał tyłu naprawiać, tak mi się wydaje, bo drzwi chyba też się naprawiały. Wiesz może, czy nie? Czy bagowały się też? O, tutaj mijam teraz y, tego ziomka, Seven Daysa, który brał udział w zamieszkach ostatnio chyba.
Wiem.
On też naprawiał.
Seven Days? Chyba tak.
Ta, Seven Days, brał udział jakoś ostatnio w zamieszkach chyba. Ta, tak, brał. Dobra, ja jadę do Przecho. A co musisz robić na tym... O, gdzie ja pojechałem? Co musisz robić na tym egzaminie nurka już w praktyce?
Chyba już pod skałami, pod wodą.
Aha, i musisz tam dopływać?
Przepłynąć. Tak, tak.
Aha, kminie. No dobra.
Jeszcze najpierw musisz zdać test pływa- pływacki.
No tak, w urzędzie.
W urzędzie, ale jeszcze musisz praktycznie dopiero.
A, praktyczne, a dopiero później... A ty już pracujesz?
Jeszcze nie, nie, muszę najpierw zdać ten egzamin praktyczny.
Aha, no tak, rozumiem. No dobra. Oddam te auto do przechodu, zobaczymy, czy się jakoś, czy się jakoś tam zbaguje. Wykorzystujemy bugi w grze. Oh yeah. Póki co to jest legalne jeszcze.
Dobra. Będę robił teraz ostatni raz test.
No.
Zobaczymy, czy, czy, dam, czy dam radę teraz. Test.
Naprawione elegancko, tylko szyba nie. Ciekawi mnie, czy mogę szybę naprawić. Jeszcze raz spróbuję. Znaczy szyba nie jest taka droga, chociaż nie no, w Stalionach jest droga, ale wykorzystam jeszcze raz ten bug, może się uda i szybę naprawić. Wiadomo, karoseria nie będzie naprawiona, ale ona nie wpływa jakoś na wygląd aż tak bardzo, żeby ten... To w ogóle nawet nie wpływa na wygląd, po prostu się płaci za karoserię. <laughs> Ale tą, ale tą twoją klawiaturę teraz słuchać. Bo ty sprintujesz pod tą wodą pewnie.
Tak, tak.
Uuu, ale sportowa bryczka mnie minęła Dawida. Oh yeah. Fajna. I właśnie, miałem dokończyć myśl. Chyba sobie kupię chatę Fort Carson, będę miał bliżej po prostu. I się zastanawiam właśnie, czy kupić Fort Carson. No i no, te auto coś się nie chce oddać do przechowania. Może wyjadę całkowicie. Z tego kółka i wjadę jeszcze raz po prostu. Dobra. Zablokuję, żeby nikt tego nie ruszył póki co, nie wbił się w nie.
No.
I okej, zaraz damy egzamin pływacki. Dostałem odpowiedź właśnie od tego typa. Ten egzamin pływacki. Nie mam pojęcia. O, Cuks jest obok mnie. Siema, Cuks. No nie przepychaj mi auta, zaraz się zbaguję.
Udało mi się. Zdałem egzamin.
Cuks, poczekaj.
Oddaję do przechu tylko. Aha, ok, no, cuk ogarnął. O co chodzi? Nie chcę się od... Albo dobra, olać to chyba. Szyba ci się nie naprawi. Aha. No trudno. Dobra, Cuks dał mi info, że szyba mi, szyba mi się nie naprawi, ale przed chwilą gdzieś zniknął, wylogował się. Okej, no to ja szybę sobie naprawię, sobie, sobie, se, naprawię w warsztacie. Już, y, ale raczej nie pojadę do Fort Carson, bo znając drogę, w trakcie jazdy do Fort Carson czeka mnie niez, niezły burdel z innymi autami, bo wiadomo, jak to jest Fort Carson. Wjeżdżasz tam i automatycznie ulegasz kraksie.
No.
Dobra, ale bez kitu wyprzedzałem autobus i nagle przede mną auto, które jechało. Dobrze w sumie. Czekajcie, gdzie ja jadę? Tutaj jest urząd. Zdamy ten egzamin. Mój błąd. Po raz pierwszy miałem taką stłuczkę, że ze swojej winy. Mm. Dobra, już nie ma co przeżywać. Było, minęło. Okej. To tak samo jak jesteście pijani, zbieracie jakąś dziewczynę do łóżka, a później się zastanawiacie, budzi się rano i okazuje się, że nie jest zbyt ładna i urodziwa, to wtedy co mówicie, było, minęło, no trudno. Cześć i czołem. Jakoś trzeba żyć.
Z boku rady nowego.
<laughs> Tak, o, Seven Days jest. Okej, co ja chciałem? Egzamin chciałem. E, w ogóle zobaczę w urzędzie pracy, czy nie ma dla ciebie jakichś stanowisk pracy. Masz pracę medyka, dwa sloty, ale ty to nie jesteś tym zainteresowany, bo siebie chce być frajerem na razie.
Nie jestem.
<laughs> Znaczy nie to, że jest frajerem, tylko chcę zostać frajerem, po prostu policjantem. Też chciałem swego czasu, ale jak mam pracę w Fort Carson medyka, za którą, którą, za którą chciałem podziękować serdecznie Fiskowi, oczywiście nie mieszkam tego zro- nie zrobić. Byłem w Tartaku, pracowałem sobie, bo dawno tam mnie nie było i uznałem, że w sumie... Znaczy nie, uznałem, po prostu, no po prostu mi się nudziło dawno, nie byłem w Tartaku w robocie, a tutaj Fisk ładnie dał mi info na organizacji, na czacie organizacji, że jest szybko, szybko do Fort Carson, jest wolny slot, mechanika F C. Ja na speedzie jeszcze dachowałem tym stalionem, bo z górki zjeżdżałem <laughs> tam od Tartaku. Dachowanie zaliczyłem i się udało. Dobra, yy, przez, przez jaki okres czasu ważna jest karta pływacka? Przez okres wakacji po, do ukończenia osiemnastego roku życia bezterminowo. Ja to mam, że jest bezterminowo. Następna. Posiadacz karty pływackiej nie jest zobowiązany do przestrzegania postanowień przepisów porządkowych danego akwenu, demonstrowania swoich umiejętności pływackich. Yy, tak, to będzie B. Na pewno. Już na, to, na swoją logikę. Do podjęcia jakiego kursu uprawnie, uprawnia posiadanie karty pływackiej? Boże, ale mam beznadziejną czcionkę, muszę to zmienić jakoś. Kurs ratownika W O P R niby.
Następne. Udało się. Zdałem trzy pytania.
Zdałeś? To dobrze.
Tak jest. Zobaczę, jak wygląda ten egzamin, ta praktyka. A ty ją zdałeś?
Zdałem.
Hmm.
Już wszystko zdałem. Właśnie teraz jadę właśnie do Las Venturas. Zobaczyć, jak wygląda praca.
Aha. To może nie jest taka trudna ta praktyka. Okej, gdzie jest?
Nie jest trudne.
Dobra, to gdzie jest mój stalion? Sądzę, że odcinek może sporo trwać, więc ja zrobię cięcie i się widzimy, jak już zacznę tą praktykę, jak dojadę do San Fierro. Więc yy, szybkie cięcie. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jestem w moim Ace Ventura mobilu, bo uznałem, że mam zbitą szybę jak Ace Ventura. Jeżeli nie oglądaliście, to trudno. No i dobra, e, zgaśnik, zaciągnij ręczny i jestem przy praktycznym egzaminie do nurkowania. Nie wiem, o co chodzi, jest to jakaś tablica ogłoszeń, widzę jakąś sexy dupę, która chyba jest ratownikiem. Tu możesz...
Musisz podejść do tablicy ogłoszeń, będziesz miał napisane, jak rozpocząć test.
No. No właśnie, czytam. Możesz zdać sprawność egzamin pływac... sprawnościowy egzamin pływacki, aby do niego podejść, wpisz komendę test pływacki. Zdanie egzaminu pływackiego, posiadanie zdanego egzaminu teoretycznego do zdania w urzędzie, egzamin nurkowania, organizatora. Top perły. Wow, tu są top perły, jak się wyłowiło. Okej, test pływacki. Niech będzie. Niech będzie. Test pływacki.
Bo musisz szybko i spacją, spacją szybciutko.
Wow, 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 wow.
Bo wtedy najszybciej płyniesz.
Aha, spacją.
Tak.
Lol. Będzie głośno. Albo shiftem u mnie. Nie mam pojęcia.
Czemu na spacją?
Chociaż spacja. Nie mam pojęcia. Dobra, gdzie jest ten mój czas? A tam. Okej. Okay. Ej, zawracać mam. Lol, lol. Dlaczego mi ta strzałka pokazuje, że mam zawracać?
Bo tam masz tor.
Nie, chyba muszę prosto płynąć cały czas. Ej, już zwaliłem.
Ten tor, tor masz taki cały.
Ta, ta, faktycznie. No.
A to jeszcze możesz nadrobić spokojnie.
No chyba ta. A to jakiś czas. Okej, okej. Ogarniam. Płyń, płyń, płyń. Nie wiem, czy płynę na sprincie, czy nie. Dawaj, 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 dawaj. O, człowieku meduzy! Jestem pływakiem. Oh yeah. I, i. No, fuck, fuck. A, bo to nie, nie w to. Dobra, dobra. Wow, nie skacz, nie skacz, płyń. Spacją to mi wyskoczy do góry. Chyba shift albo W długo. Nie no, płyń. Już zwaliłem trochę chyba. A to w jakimś czasie trzeba się zmieścić, czy coś?
Tak, tak.
Nie wiesz może w jakim?
Dwie minuty czterdzieści sekund bodajże.
A może się uda. Chociaż powątpiewam.
A jak będziesz szybko i spacji używał, to spokojnie zdążysz.
Czy tam powątpiewać w to, ale pojemność płuc rośnie mi. Chyba. A nie, to mi pokazuje po prostu, jaką mam pojemność płuc. A to trzeba szukać pereł, żeby O, minuta trzydzieści siedem, do dupy zacząłem. Ale już widzę końcówkę chyba. Ostatnia prosta. Minuta czterdzieści dwa. Fuck, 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 fuck. Odnalezionych pereł dwie, dwie z dziesięciu, okej, czyli mi się powiększyło, bo odnalazłem perłę. Fuck, prawie dwie minuty zaraz będą, a już widzę końcówkę. Dawaj, dawaj, dawaj. Uda się, raczej powinno się udać. Minuta... Możesz teraz test pływacki został zaliczony. Oh yeah, oh yeah, taniec zwycięstwa, taniec zwycięstwa. Du, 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 du. Oh yeah, bitches, oh yeah. Nawet rowerki tu dali. Okej. Śmigam, śmigam do fury. Zdałem test pływacki w garniturze. Właściwie w koszuli, w, w koszuli w krawacie, ale zawsze.
Gratuluję.
<laughs> Dziękuję, dziękuję. A jak tam ci idzie szukanie śmieci pod wodą?
Trochę żmudna, żmudna taka praca, ale ładny hajs jest z tego. Bardzo.
No tak. No dobra, muszę jeszcze zatankować, ale już podjadę pod y, cały ten... No w sumie sweepery też żmudna praca, hajs całkiem, całkiem. Dobra, teraz muszę jechać tam na samą górę, tak? Tego ludzika.
Tak, dokładnie.
Okej. To pozwiedzamy wybrzeże. Śmigaj, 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 śmigaj. Ace Ventura Mobile. Psi detektyw. Tyry, tyry.
To tam ostrzegam, musisz o wiele, o wiele szybciej.
Aha, no dobra, teraz to już mniej więcej mam ogarnięte. Czasu i tak nie miałem jakiegoś super błys- błyskotliwego. Poradzimy sobie, jakoś to będzie. Pojadę do tej ostatniej prostej, bo jak będę jechał tą drogą pod mostem, to powinienem bezpośrednio się dostać do mojego wyznaczonego celu. O, dokładnie tędy. Dobra. A właśnie ludzie, to ogólnie jest ostatni odcinek pierwszego sezonu Play Your Life. Dużo osób się pytało na serwerze, czy będzie drugi sezon, a moim zdaniem to są głupie pytania, bo wiadomo, że będzie. Wy to chcecie oglądać, my się dobrze przy tym bawimy, zarabiamy, coraz więcej osiągnęliśmy w tej całej grze. Ja mam dobrą pracę teraz, to tym bardziej chce mi się grać, bo za- zarobki są całkiem konkretne w Fort Carson na, prac- na stanowisku mechanika. Także jest super żyć, nie umierać. No i podbiliśmy Fort Carson siłą.
Miasto jest nasze.
Miasto jest nasze. No i w sumie ja sobie tu popracuję sobie, popracuję w tym grajdołku. O. Dobra, ja sobie popracuję w tym grajdołku, siwy już tam pływa. I się widzimy w drugim sezonie Play Your Life. Nie widzieliście dzisiaj w sumie skina siwego, a ty nie, nie jakoś nie będę mógł cię zobaczyć chyba stąd.
Chyba nie, chyba nie.
Chyba nie, bo to trzeba pewnie komendę wpisać tak samo jak wtedy.
No.
No dobra, no to ja sobie zabansuję, a przynajmniej słyszeliście siwego i był siwy z nami, z nami duchem.
Mhm.
Zawsze coś. No i, <laughs> no i będziemy się widzieli w drugim sezonie.
Ha.
Nie wiem, czy zrobimy sobie jakąś przerwę od pierwszego sezonu i drugiego. Nagram sobie wcześniej parę odcinków. No i sądzę, że tak będzie ok. Czyli na przykład nie będzie odcinków przez y, góra dwa dni, trzy, jakoś tak. No dobra, no to ja się z wami żegnam, siwy się z wami żegna.
Cześć i czołem.
Cześć i <laughs> cześć i czołem.
Ja siwy jak się nauczył. A czekaj, zatańczę taniec z dziesięć. Albo nie, stripteaserkę na koniec, klasyczną stripteaserkę. Dokładnie. Dobrze. No to widzimy się w drugim sezonie. Siemanko.
Siema.